Cześć widzowie, właśnie się logujemy do Giant Rusha i będziemy grać. Dawaj. Loguj się Giant Rush. Bo musimy zagrać sobie minimal trzy giereczki. Małe. Dobrze nam idzie. Ups. <gasps> Prawie byśmy padli. Ups. Uuu. Dobra, dobrze nam idzie. O nie, nie uda nam się. No, padliśmy. A coś jest i nie możemy się ocalić. Czekajcie. Kolejna gra. Mam nadzieję, że tym razem nam pójdzie. Dawaj. Jezu, chyba, chyba, chyba nam się też nie uda, bo... O Boże, co ja robię? Chyba nam się uda, tak. Lepiej nam poszło. Już w, we wcześniejszej rundzie lepiej nam... W tej rundzie znaczy lepiej nam poszło, co ja mówię. Dostałem... Szybko. Ups, nie wzięliśmy, nie wzięliśmy klucza, ale spoko, to nic. Dzisiaj nie będziemy otwierać. Bijemy się. Dawaj! Kiwamy go, dawaj. O, już po nim. O, i już. Dobra. Dobra, czterysta dwadzieścia jeden. I ostatnia gra. Właśnie. O nie, co, co ja robię? Coś mi się dzieje z telefonem i tyle, naprawdę. I po nas. Papa. Widzowie.